O kurczę, bym zapomniał najważniejszego. Rada była nieważna, nie? Na 26. nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Ulanowie. Zanim przedstawię porządek obrad dzisiejszej sesji, proszę o stwierdzenie kworum. Stwierdzam kworum. Na wstępie chciałbym serdecznie powitać panią Magdalenę Hasiak, panią sekretarz Urzędu Gminy Miasta Ulanów i jednocześnie wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej. Witam pana burmistrza Stanisława Garbacza, witam Tomasza Siorka, skarbnika Urzędu Gminy i panią Annę Konior. Witam serdecznie was wszystkich radnych wraz z moją zastępczynią Barbarą Wójcik. Przedstawiam Państwu porządek obrad dzisiejszej sesji. Jest on następujący. Pierwsze, otwarcie obrad sesji, co już nastąpiło. Punkt drugi, przedyskutowanie projektu i podjęcie uchwały w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. Punkt drugi, przedyskutowanie projektu i podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy i miasta na 2021 rok. Punkt czwarty, zamknięcie obrad sesji. Proszę o stwierdzenie kworum. Stwierdzam kworum. Kto z Państwa jest za przyjęciem przedstawionego porządku obrad na dzisiejszej sesji? Proszę o głosowanie. 12 radnych za, przeciw 0, wstrzymujących się 0, 3, 3 radnych nieobecnych. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu drugiego. Przedyskutowanie projektu podjęcia uchwały w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. W domyśle proszę o przedstawienie nam odnośnie tej uchwały pana burmistrza Stanisława Garbacza.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Szanowni Państwo. Jeśli chodzi o ten punkt, to tak jak Państwu wiadomo, sprawa dotyczy drogi powiatowej relacji Bieliny-Rudnik. Mówi się o tej drodze od dłuższego czasu, mówi się też o budowie mostu na rzece San i ten temat jest poruszany, myślę, że 50 lat albo jeszcze i więcej, z tego co świętej pamięci pan przewodniczący Edward Małek mówił.
że tak długo się ten temat toczy. Pojawiły się możliwości, że będzie można wykonać tą przeprawę mostową na rzece San i dlatego jest potrzebna ta uchwała, żeby zmienić kategorię drogi powiatowej na drogę gminną. Spotykaliśmy się niejednokrotnie z panem starostą, z panem burmistrzem Rudnika, tak żeby rozmawiać o tym problemie. I właśnie doszliśmy wspólnie do takiego wniosku, że liderem tego projektu będzie gmina Ulanów, czyli gmina Ulanów będzie aplikować o środki finansowe, będzie składać wnioski do różnego rodzaju funduszy i takie możliwości są. Można pozyskać środki finansowe. Tylko warunek musi być spełniony taki, że żeby gmina Ulanów mogła aplikować o te środki finansowe, musi być droga kategorii gminnej. Czy uda się to zrobić w tym roku, trudno powiedzieć, no bo sprawa się komplikuje. Sprawa się komplikuje z dwóch względów. Burmistrz Rudnika do końca nie jest zdecydowany, co robić. Starosta natomiast jest zdecydowany. Rada Powiatu wczoraj podjęła taką uchwałę i tak byliśmy umówieni, że w dniach kolejnych będą poszczególne uchwały rad miejskich w Ulanowie i w Rudniku podejmować też te uchwały o pozbawieniu drogi kategorii drogi powiatowej. I między innymi dzisiaj ta sesja Rady Miejskiej u nas jest. Trzeba mieć taką nadzieję, że w jakiś sposób się dogadamy i uda się pozyskać te środki finansowe z różnych programów, tak żeby jak najmniej wyłożyć środków z budżetów gmin. Zresztą gmina Rudnik od razu zapowiedziała, że ona środków finansowych żadnych nie będzie wykładać, środki finansowe będzie wykładać starostwo powiatowe i gmina Ulanów po 50% wkładu własnego do realizacji tej inwestycji. No ale jednak naszym zadaniem, moim zadaniem i zadaniem pana starosty jest, tak jak powiedziałem wcześniej, pozyskać jak najwięcej środków z zewnątrz, żeby przy dobrej układance tego projektu można zrobić ten most i tą przeprawę mostową, jak również drogi dojazdowe bez zaangażowania niewielkich środków z budżetu Starostwa Powiatowego i z budżetu gminy i miasta Ulanów. I ja tyle, jak jakieś pytania takie bardziej szczegółowe, to bardzo proszę, chętnie Państwu odpowiem.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa odnośnie podjęcia tej uchwały ma jakieś pytanie do pana burmistrza, to bardzo proszę. Proszę bardzo.
Łączenie tej drogi tutaj z tą drogą główną koło cegielni, ponieważ ta droga jest jednak na wale i szybko chyba ulegnie zniszczeniu. Tak samo te stare budynki, czyli kościół i klasztor, przy takim natężeniu ruchu mogą po prostu zostać zdegradowane.
Szanowni Państwo, jestem już po kilku spotkaniach też osób z zewnątrz i nie obawiałbym się zwiększenia ruchu, jeśli chodzi o nawet wykonanie tego mostu już w późniejszym czasie. Nikt nie będzie jeździł drogami bocznymi. Są robione drogi, nawet był oglądać niezależny ekspert, który teraz buduje drogę S19 i też poprosiłem panią mieszkankę Bielin, panią sekretarz, też bezstronnie powiedział, że nie ma się co spodziewać tam zwiększenia ruchu, bo takiego zwiększenia ruchu nie będzie. Nie będzie to też most 50-tonowy, będzie to mniejszy most, bo teraz jest dwie kategorii budowy mostów A i B, także trochę się też zmieniało. No, planujemy tam zrobić most 30-tonowy, nie większy, tylko mniejszy most, tak żeby nie tiry po tej drodze nie jeździły, żeby nie zwiększyć tego ruchu, tylko ten most, żeby był raczej dostosowany do potrzeb mieszkańców, a oczekiwanie społeczeństwa takie jest, żeby ten most wybudować. Most byłby szerokości około 5 metrów, plus przy tym moście, bo takie koncepcje mamy jakieś zrobione, ścieżka, ciąg rowerowo-pieszy szerokości około 2,5 metra. W sumie ten most byłby około 9-10 metrów, nie szerszy. Nie byłby to tak ogromny most, jak ktoś tam opowiada, zapowiada. No, wszyscy się chcą podkleić do tego, tylko nie zdają sobie sprawy, że niejednokrotnie tym podklejaniem i opowiadaniem nieprawdziwych rzeczy szkodzą. Także tutaj, jeśli chodzi o obawy zwiększenia ruchu, nie obawiałbym się tego.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Na pewno dwie inwestycji nie będzie. Nie będzie mostu i nie będzie ścieżki rowerowej, ale będzie, tak jak powiedziałem, ciąg rowerowo-pieszy przy tym moście powstanie. No będzie to coś podobnego, jak jest na moście ten, który żeśmy też wspólnie z Zarządem Dróg Wojewódzkich budowali na Tanwi. Jest oddzielony ciąg rowerowo-pieszy i te ścieżki jak najbardziej uważam, że takie powinny powstawać, no bo prowadzimy również rozmowy, jeśli chodzi o budowę ścieżek rowerowych. My planujemy jako gmina przedłużenie ścieżki i ciągu rowerowego pieszego do Bielin, do parku, czyli już będzie niedaleko. Gmina Krzeszów też planuje budować ciąg rowerowy. Zostałby kawałek między Bielinami a Kamionką, żeby ten ciąg rowerowo-pieszy powstał. Jeśli wybudujemy ten most, wszystko będzie po naszej myśli, wiatry będą wiały w dobrą stronę, to też przy tym moście i myślę, że jak będzie ten ciąg rowerowo-pieszy od Ulanowa do Bielin, w parku będą na pewno ścieżki rowerowe też porobione, to od parku do mostu do Bielin po naszej stronie nie zostaje dużo, zostaje jakieś 700 metrów. To jak najbardziej też uważam, żeby ten ciąg rowerowy przy tej drodze powstał. Jednak na tą chwilę podnosi koszty, wartość tego zadania i te koszty po tych wstępnych obliczeniach i tak nie będą małe, bo będą to koszty w granicach około 30 milionów, czyli to nie są tanie rzeczy, tylko budowa takiej infrastruktury mostowej to są drogie rzeczy. I w zależności od tego, jak będzie można pozyskać gdzie środki finansowe, to będziemy to robić od razu. Jeśli się nie da od razu, to myślę, że jest to dobry pomysł tutaj pana radnego, żeby też ten ciąg rowerowo-pieszy od parku do granicy z gminą Rudnik powstał, a za gminę Rudnik trudno mi odpowiadać.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa? Myślę, że najpierw, jak burmistrz powiedział, wybudować most, który wszyscy marzyli o kładce wcześniejszej, która chyba rozmowy trwają ze 30 lat, nie? O ile dobrze ja tak jeszcze pamiętam, to rozmowy trwają 30 lat. Szkoda, że pan Edward nie doczeka tej chwili, bo bardzo zabiegał o to. Dziś okazja nadarza się na most, a myślę, że ścieżka to będzie tylko kwestią czasu później, nie? Łatwiej wybudować ścieżkę, niżeli most. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciał odnośnie tej uchwały zabrać głos, zadać pytanie? Nie widzę. Proszę o stwierdzenie kworum.
Stwierdzam kworum. Odczytuję uchwałę. Uchwała nr 26/200/2021 Rady Miejskiej w Ulanowie z dnia 29 lipca 2021 roku w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 713 ze zmianami, artykuł 7 ust. 2, artykuł 10 ust. 3 ustawy z dnia 21 marca 1980 roku o drogach publicznych, Dziennik Ustaw z 2020 roku, pozycja 430 ze zmianami. Po uzyskaniu pozytywnej opinii Zarządu Powiatu Niżańskiego uchwala się co następuje. Paragraf 1 punkt 1. Zalicza się do kategorii dróg gminnych publicznych dotychczasową drogę powiatową nr 1076R Bieliny Rudnik, przebiegającą na terenie gminy Ulanów na działkach nr 1112, nr 2041 położonych w miejscowości Bieliny. Punkt 2. Przebieg i położenie drogi wymienionej w ustępie pierwszym oznaczono na mapie stanowiącej załącznik do uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi gminy miasta Ulanów. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę głosowanie. 11 radnych za, 0 przeciw, przy jednym wstrzymującym i 3 radnych nieobecnych. Dziękuję. Punkt trzeci. Przedyskutowanie projektu i podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy i miasta na 2021 rok. I to poproszę pana Tomasza Siorka.
Na dzisiejszej sesji mamy dla Państwa propozycję dokonania zmian w budżecie. W paragrafie pierwszym chcemy zwiększyć dochody budżetowe o dwie kwoty. 317 445 zł jest to dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Sportu na boisko przy szkole w Ulanowie oraz remont boiska wielofunkcyjnego. Jest to 50% dofinansowania. I druga kwota 10 tysięcy jest to dofinansowanie z powiatu na organizację 21. Dożynek Wojewódzkich, które mają odbyć się w Ulanowie. Jest to na podstawie uchwały wczoraj podjętej w powiecie.
Śladem za zwiększeniem dochodów zwiększamy również wydatki. W dziale 801.01 Szkoły Podstawowe w paragrafie inwestycyjnym te 317 445 zł oraz kultura i ochrona dziedzictwa narodowego pozostała działalność paragraf 224.80 te 10 tysięcy złotych. Przeznaczamy ją dla Gminnego Centrum Kultury jako dotacja na organizację dożynek. W paragrafie drugim mamy tutaj zmiany między działami celem zabezpieczenia środków na pokrycie 50% wspomnianego budowy boiska i remontu boiska wielofunkcyjnego i z działu 01010 infrastruktura wodociągowa i sanitacyjna wsi paragraf 6050 inwestycyjny zmniejszamy 100 tysięcy złotych i w dziale 926.01 obiekty sportowe również z paragrafu inwestycyjnego 250 tysięcy złotych. Przeznaczamy te środki jako wkład własny w dziale 801.01 paragraf 6050. To wszystko, dziękuję z mojej strony. Jeśli pytania, to...
Dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania odnośnie zmian dokonywanych w budżecie, za chwilę, na którym będziemy głosować. Proszę bardzo. Nie widzę. Proszę o potwierdzenie kworum. Stwierdzam kworum. Odczytuję uchwałę. Uchwała nr 26 łamana na 201 na 2021 Rady Miejskiej w Ulanowie z dnia 29 lipca 2021 roku w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy miasta na 2021 rok. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi gminy miasta Ulanów. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa jest za przyjęciem zmian dokonanych w tej uchwale? Proszę o głosowanie. 12 radnych za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się, 3 radnych nieobecnych. Dziękuję Państwu. Punkt czwarty. Zamykam 26. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Ulanowie. Dziękuję Państwu, życzę miłego popołudnia.